Jego koledzy w Chelsea żartowali, że to najbardziej leniwy piłkarz świata. Eden Hazard rzeczywiście nie odmawiał sobie wina i grilla z przyjaciółmi, nawet wtedy, gdy kolejnego dnia miał mecz. Ale zaraz potem i tak był genialny. Rio Mavuba z Lille opowiadał, że zdarzyło mu się nawet odhaczyć hat-trick w trzydzieści minut, będąc na totalnym kacu. Tę anegdotę też przytoczę w tym wideo. Gdyby się dobrze zastanowić, to w ostatniej dekadzie nie było wielu bardziej zjawiskowych piłkarzy. Hazard przyspieszał jak Ferrari. Był królem angielskich boisk, a po latach nie owijał w bawełnę i przyznał, że tylko od Messiego czuł się gorszy. Opowiem wam w tym odcinku, dlaczego nie wyszło mu w Realu Madryt i jak wielkim zawodem okazała się dla niego reprezentacja Belgii. Wiecie, co mnie najbardziej wkurza? Że w półfinale mundialu w dwa tysiące osiemnastym roku strzelił nam Samuel Umtiti, opowiadał były piłkarz Chelsea. No bo ile goli w karierze strzelał Umtiti? On wtedy pozbawił nas marzeń. Zapraszam was na tę historię od Belgii i Francji, aż po Madryt, gdzie Hazard osiadł na dobre i z piłki przerzucił się na padla. Dzięki z góry za wszystkie podbicia, łapki, subskrypcje mojego kanału, gdzie nowe filmy wjeżdżają co dwa albo trzy dni.